Piękna pogoda, jakby nie było. Słoneczko świeci. Nad jeziorkiem ludzie spacerują, nie?
Mhm.
Smacznego.
Dziękuję wzajemnie.
Ktoś krzyczy Rado, czy mi się zdawało znowu? Obsesja.
Ale też tak usłyszałam.
Ale ty masz lepszy, bo masz z sosem.
Mhm.
A dlaczego ja nie mam?
Bo nie poprosiłeś.
No właśnie, nie poprosiłem. O. Daj frytka. Pychota. Słuchajcie, kochani, już niebawem na kanale Rado Brazylia wielkie zmiany. Ja wiem, że nawiązuję do tego, że będą zmiany. Ostatni live był przerwany ze względu na to, że poniosły mnie emocje, ale dalej jestem za tym, że polska policja musi się zmienić. Dobrze mówię? Jak najbardziej, nie? Chcesz frytka? Uciekł. Kochani, sobota. Co tam popijasz? Coca-Colkę. No i elegancko. Jezu, jak miło, słuchajcie. Od tego internetu. Od tych obelg.
Ale nagrywa.
Ale nagrywam, nie? No muszą ludzie wiedzieć, <laughs> co Rado wyrabia. Hello. No. Ludzie są kulturalni, mili, nie? Ale odezwiesz się coś, ty się nic nie odzywasz, nie?
To ci mówię.
Dobre.
Smacznego.
Dziękuję. Z octem. O. Wszystko kulturka. O, dzieci biegają. Zlot motocykli dzisiaj na Ice Cafe, nieopodal Stonebridge Park. Może się wybierzemy, może nie. Coś ciekawego by trzeba było powiedzieć. Nie wiadomo, o czym tu rozmawiać. Nie wiadomo, co gadać. Ale filmik musi być. Internet. Kocham internet. Kocham tych ludzi na internecie. Słuchajcie, zbliża się już niedługo, powolnym krokiem, 4 czerwca. Nie wiem, czy coś zorganizujemy, jak to wszystko tutaj się uspokoi, ale chciałbym powtórzyć tą zbiórkę z Urbanem. Może niekoniecznie aż tak hucznie, jak było to z Urbanem. Urban w Londynie, bardzo serdecznie pozdrawiam. Ale myślę, że no słuchajcie, rocznica rocznicą, dostaję wiadomości Rado mija rok znajomości z kanałem JTO, czyli z Jackiem K., z Jackiem Kurzatkowskim. Słuchajcie, kochani, ja mam wrażenie też, że już zbliża się też rok znajomości z Jarkiem.b. Też trzeba coś zorganizować, spotkać się. Charlie, który jest w Polsce, bardzo serdecznie pozdrawiam Cię, Charlie. Bardzo serdecznie chcieliśmy pozdrowić kogo? Ola, Emi i kogo?
Karol.
Karolka. Oczywiście, że pozdrawiam bardzo serdecznie. Kości do tyłu rzucam, wiecie dlaczego? Bo tu jest szczurowisko. No każde zwierzę.
Obrzydliwe.
Obrzydliwe? No słuchaj, do mnie też mówią, że jestem obrzydliwy, ale jednak mnie oglądają. Zwierzę jak zwierzę, no sęp też jest nie przepiękny, nie? Ty pięknie wyglądasz, Matko Boska. Marynarka wojenna chyba. Aż pokażę sobie, o. O, teraz będzie lepiej nawet jeszcze widać. O, już się najadłem, a dopiero połowa. Słuchajcie, nawiązując do tego, 4 czerwca coś tam będziemy organizować. Później 30 czerwca, daj Boże, żebyśmy powtórzyli spotkanie pod szalecikiem u szaleciarza. Co jest? No. Fryteczki, cyk, elegancko, sosik. A co to za sos?
Rybka. Czosnkowy.
Czosnkowy? Żeby nie było zaraz, jak to się mówi, czosnkowy czy cząstkowy? Ja nie wiem sam.
Czosnkowy, a co?
Aha. Ja tam nawalam mięcho. Chcesz kawałek? Nie jada mięsa. Co ja jej zrobię? Ciepło, nie? Super. Lunch, lunch. Sobotni lunch. Fajnie, super. O. Syka lafą. Pojemy, poleżymy na trawce, promienie słońca. Wirus nie lubi ciepła, nie? A nawet dzisiaj...
Ale to jaka temperatura musi być?
Co?
Nie taka temperatura, wyższa musi być.
No ile jest teraz? 18, 19 stopni? No ja na krótki rękaw, w krótkich spodenkach jestem.
Będzie.
Gorąco. Dla mnie to jest gorąco. Człowiek ulicy. Nie takie pogody się i temperatury przeżyło.
Ja mam wrażenie, jak ona to je, to mnie nerwica bierze. No dziubie. Taka głodna, co? Buźki. No. Słuchajcie, wyszliśmy sobie na spacerek elegancko, żeby poświrować i w ogóle. No co? O, w piłkę grają. Też mieliśmy w piłkę grać, nie? Pogramy. Jak podróż wczoraj?
Dobrze.
Dobrze było? A, i w krzaciory. Oczywiście kości.
Kości zostały rzucone.
Kości zostały rzucone. O właśnie, no o, właśnie o to chodzi, kochani. Słuchajcie, bardzo serdecznie chciałbym pozdrowić, no nie wiem, czy tutaj zaraz nie będzie rechota, ale muszę to powiedzieć. Bardzo serdecznie chciałbym pozdrowić Płock, Płocuniunio, Płocuniuniuniunio. Dobrze mówię?
Bardzo.
Bardzo dobrze mówię. Kiedy zejdzie z góry lawina, wiecie, o co chodzi.
<laughs> Jakbyś tak... <laughs> Mhm.
Fajna piosenka, nie? Bardzo serdecznie pozdrawiam kanał r.ru. No słuchaj, wyzwanie na gitarze, nie ma problemu. Postaram się dzisiaj uruchomić gitarę. Aczkolwiek mamy gitarę. Będziemy śpiewać. Kiedy zejdzie z Giewontu lawina, pamiętajcie, drodzy panocki, że Alina wpada do Londyna. Dobrze mówię?
Mhm.
No i super. Ogarniamy się, wszystko powolutku. Będzie gitarka. Jak to mówi nasza koleżanka Barbara z klatki B. Git majonez.
Git majonez.
Słuchajcie, obiad niesamowity. Dobra.
Tanie, nie?
Tanie i dobre. Na co gotować? A ja lubię gotować.
No się nalenie.
Piszcie w komentarzach, co byście chcieli, żebym ugotował.
Jak w komentarzach. <laughs>
No w komentarzach pod tym filmikiem.
Jak na pewno nie.
Co na pewno nie.
Nie. Jak ty byś teraz na żywo, ja...
Co na żywo? Ja na żywo nic nie robię. To znaczy ja na żywo potrafię też odwalić numery, ale słuchajcie. Powiem wam, kochani, jedną rzecz. Ja w momencie, kiedy robię live'a, to ja nie robię live'a, tam wiecie, mówić o czy się źle czuję, czy coś tam, czy sikalafon, czy coś tam. Mnie jak ktoś wkurwi, co o, no taka prawda.
O, no.
Ja nie robię bez powodów. Ja mogę zrobić fajny live, ale w momencie, kiedy ja się naoglądam na Facebooku i tyle wspaniałych, życzliwych ludzi, co mi przesyła te filmiki, mówi: Rado, skomentuj, odezwij się. Ja, słuchajcie, jestem oryginałem tego wszystkiego. Ja tam nie będę montował to na komputerkach, żeby to pięknie coś tam wyglądało. U mnie jest krótka sprawa. Jeżeli jest problem, na żywo, kurwa, od razu lecimy z koksem. Nie pozwolę sobie na to, żeby Polaków policja biła.
O, wycieczka z tego, jak to się nazywa? No. Kochani, korzystając jeszcze z okazji, że tutaj jestem, jem sobie tak wspaniały obiad, który został zakupiony.
Ale wspaniały.
No wspaniały obiad, jakby nie było. Drodzy widzowie, musicie jedną rzecz wiedzieć, że Rado nie tylko po Londynie lata i świruje, ale też coś tam robi.
Fast food.
Ale kochani, bardzo serdecznie chciałbym pozdrowić tutaj Inowrocław, swojego kolegę, znajomego, który dostał, dobrze mówię, nie, który doznał kontuzji. Siusiek, trzymaj się, przyjacielu drogi, ja jestem z tobą. My w ogóle jesteśmy z Inowrocławiem. Inowrocław, Konin i okolice. Bardzo serdecznie pozdrawiamy. To, co się wyrabia. Słuchajcie, czuję zapach grilla. Normalnie ktoś wali barbecue. Czujesz? Ja też.
Wrócimy do domu, też zrobimy.
Co robimy?
Grilla, jak wrócimy.
Robimy grilla? Robimy dzisiaj grilla. Tylko tak, ja już na żarty. Kto będzie robił grilla? Ala chyba. Tuńczyk? Nie. Węgorza. Węgorza.
Tu,
Z Tamizy.
fuj, nawet bym nie zjadła.
Nie?
Gdzie? Tam
Czyli co, sklep rybny nas czeka. Wiedziałem. Wiedziałem, że tak będzie. O. Kiedyś ludzie w średniowieczu też jedli, rzucali, wpadli, obrus zdjęli. Wek. Rubbish. Rubbish, rubbish, rubbish. Bardzo serdecznie pozdrawiam budowlańca. Budowlaniec, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Pozdrawiam Anię. Pozdrowimy Anię, nie? Ania, dużo zdrowia, szczęścia. Resztę kombinuj se sobą. O. Widzisz? Dzieciory. Ja już jestem pełny. Jem na przymus, ale jem.
Jedz mi się, jedz.
Jedz, misiu, jedz. Hej dziewczyno, spójrz na misia.
Rośnie duży okrąglutki.
Nie, hej dziewczyno, spójrz na Rada.
No.
Co och?
Ach.
Ach.
<laughs>
Ach, jak przyjemnie.
Jest.
Ala, znasz jakieś fajne piosenki?
Mhm.
Ja znam hymn.
<laughs>
Mówisz? Co się śmiejesz? No śmieję się, biedna. Nalejcie piwa. Nalejcie piwa.
Ale chyba się...
Co?
Będzie wyzwanie na kanale r.ru. Słuchajcie, zapraszam Was wszystkich do oglądania kanału r.ru. Człowiek, który no, chce zmierzyć się z tym internetem. Dajmy szansę mu się wykazać. Połączyłem się dzisiaj właśnie z Rafałkiem. Rafał, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. Zakąszając nie 50%, ale fryteczkami. Samarytanin?
Nie patrzyłem na ludzi.
Nie? Ja myślę, że Samarytanin w sandałach. Biedny karę chyba ma, że z dzieckiem na spacer wyszedł, bo taką miał minę, słuchajcie, że głowa boli. Kochani, tym miłym, przepięknym akcentem chciałbym Was wszystkich pożegnać. Ze względu na to, że pojadłem, muszę iść umyć te packi. Idę trochę poleżeć na trawce. Zwijam się na chatę. I co? Dzika, dzika bomba.
Grill.
Grill. Delikatnie. Browarek?
Może wieczorkiem, nie wiem.
Może, nie? Zobaczymy. Póki co Coca-Colę.
Jak będziesz grzeczny.
Jak będę grzeczny, słuchajcie, ja zawsze jestem grzeczny. Mówisz? Kochana. Kochani, pozdrawiam.